Siema, Auto Centrum Sanders, jak zawsze. Wiecie co, mam dzisiaj taki temat, że robię ambitne podświetlenie. Ambitne, tne, do Passata B8. One w oryginale miały i no co tu dużo mówić, mój nie miał. Dobra wersja, fajna. Wszystko ma. 240 koni, fajny temacik, polecam. Biturbo na 4x4, ale nie miał podświetlenia, więc najtańsze, na jakie są dostępne te LEDy na pasku, czyli światłowód. I umieszczamy go tak, żeby to wyglądało najlepiej. Poprzedniego Passata, którego mieliśmy, to był z tym podświetleniem i spodobało mi się to i to chcę mieć. Więc tutaj przytnę, wiadomo, kabel zostawiamy dłuższy, tutaj przytnę. Boczek chyba nie muszę tłumaczyć, jak się wyjmuje. To zdejmujemy, tu wyjmujemy ten plastik. Dwie zaślepki, jedna tu, druga tam. Odhaczamy go, wyjmujemy standardowo, odpinamy, no to tego chyba Wam nie muszę tłumaczyć. Ale najważniejsze, podpinamy się pod podświetlenie przycisku od otwierania szyb. I teraz czarny to jest brązowy kabel, a czerwony, czyli plus, jest siwy. Drugi to jest fioletowo-biały, a podpinamy się pod siwy. Tak to wygląda. Tutaj sobie to schowamy w ten sposób, żeby to wyglądało jak najbardziej w oryginale. Chociaż w oryginale Wam powiem, że jest odtąd dotąd. Ale zrobimy trochę dłuższy, no bo gdzieś musimy to schować. To pierwsze drzwi. Lecimy dalej. Zapomniałem dodać, żebyście nie krzyczeli na mnie. Na dole, tutaj, tu. Tam mamy plastikową nakrętkę na klucz 10, więc tylko ją przekręcamy o 90 stopni, a potem przy założeniu ją zakręcamy. Jak wiadomo, zdecydowanie jest jasno, ale można się pochwalić pierwszym efektem. Jest za jasno. Zdecydowanie, ale już widać. Także tak to zrobiliśmy. Ciach. I ciach. Mi się podoba. Zobaczymy dalej.